Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z hiszpańskiego serwera i przechodzimy od razu do tego, co się tutaj zmieniło, ponieważ myślę, że ten odcinek może być dosyć długi, tak więc nie mamy czasu. Słuchajcie, co się zmieniło? Co się zmieniło? Zmieniło się to, że na przykład mam tutaj już trzydziesty level, a z tego co pamiętam w poprzednim odcinku właśnie z tej serii wbijałam dopiero dwudziesty. Na pewno to jest dość dużo w dość krótkim czasie, także dziękuję Wam bardzo za wszelką pomoc. Prócz tego udało mi się również uzyskać tutaj tę plakietkę celeb, dzięki czemu dostaję chyba dziesięć, tak dziesięć procent więcej fejmu, autografów i z czegoś tam. Nieważne, w każdym razie więcej fejmu dostaję. Natomiast z tego co mi się wydaje, wy chyba tej plakietki nie widzicie, ponieważ trwa jakiś błąd na moviestarplanet, przez co właśnie te plakietki nie są widoczne u nikogo, przynajmniej z tego co słyszałam. Także no nic nowego, jeśli chodzi o moviestarplanet, tu zawsze musi być coś popsute po prostu. Tutaj zaś możecie zauważyć, że jest dość sporo awards do odebrania, ponieważ aż dziewiętnaście, a w rzeczywistości jest ich oczywiście dużo więcej, ponieważ po prostu na kilku poziomach są już wykonane i gotowe do odebrania, ponieważ właśnie chomikowałam je wszystkie specjalnie na ten jeden odcinek, żeby je tutaj wszystkie naraz otworzyć, więc po prostu ja się nie mogę doczekać tego momentu, ale to jeszcze nie teraz, słuchajcie. Ogólnie to muszę wam się pochwalić, słuchajcie, że mam tutaj dosyć sporo znajomych z topki, no zobaczcie. I jak już jesteśmy właśnie przy temacie highscores, przy temacie topki, to możecie zauważyć, że jeżeli tutaj sobie zaznaczymy to okienko ptaszkiem, żeby pokazywały nam się tylko osoby aktywne ostatnio, to właściwie ta topka nie zmienia się w ogóle. Po prostu poprawiła się niesamowicie aktywność graczy na tym serwerze i po prostu nawet osoby z topki wróciły do gry w momencie, gdy ja zaczęłam nagrywać hiszpańskie M S P. A jednak na poprzednich odcinkach mogliście zauważyć, że naprawdę ta aktywność topki jest tutaj naprawdę słaba. Cieszę się właściwie, że aż tak bardzo udało mi się w ogóle nam wszystkim tutaj przebić, że aż niektórzy tutaj wrócili do gry. I właśnie tak nawiązując do tej poprawy aktywności graczy na tym serwerze, chciałabym przejść płynnie do takiego mniej już yy, przyjemnego tematu dla mnie, ponieważ mam wrażenie, że po poprzednim odcinku zrodziła się jakaś taka mała drama. Nie wiem, czy mogę to tak nazywać, już mnie naprawdę irytuje słowo drama tutaj, ale sporo osób wychodziło z taką opinią w stosunku do mnie, że to ja zniszczyłam ten serwer, albo że to tak naprawdę ja tutaj prowokowałam ludzi do takiego niestosownego zachowania. Właśnie takie komentarze pojawiły się w momencie, gdy nagrałam trzeci z rzędu, powtarzam, trzeci z rzędu, odcinek z hiszpańskiego M S P, więc to Jest dość logiczne, że nagle wzrośnie zainteresowanie tym serwerem i nagle tutaj dołączy masa osób i będzie po prostu największy syf tutaj w topkach artbooków, filmów, zdjęć i wszystkiego. Ale słuchajcie, wystarczyło tylko przeczekać ten najgorszy okres, czyli uwaga, niecałe dwa tygodnie, żeby wszystko wróciło do normy. Możecie zauważyć, że jeżeli tutaj wejdziemy w topkę artbooków, to po prostu są one tutaj przemieszane. Możemy zauważyć zarówno polskie artbooki, jak i hiszpańskie artbooki. Tak samo jeśli chodzi o zdjęcia, również wróciły do normy i również jest tutaj wszystko przemieszane, więc cały ten hejt na mnie tak naprawdę był bez sensu, bo wszystko tutaj jest w normie po dziesięciu dniach właściwie i pewnie po tym odcinku, który właśnie oglądacie, znów wzrośnie zainteresowanie tym serwerem i znowu tutaj przybędzie kont, przez co pojawi się pewnie jakiś mały bałagan, chociaż mam nadzieję, że nie. No ale tak jak już widzicie, jest to kwestia naprawdę kilku dni i to mija. Kończę już temat tej dramy. Mam nadzieję, że już nie będzie żadnej dramy na tym serwerze i że będę mogła tutaj już spokojnie sobie grać i nikomu nie przeszkadzać. Ale teraz przejdźmy już do milszych rzeczy, a mianowicie do podziękowań, ponieważ dostałam dwa V I P tickety od Melona i od Nike Air Vapor Max User. <laughs> Dziękuję Wam bardzo, dziewczyny. Ale oprócz doładowań dostałam tutaj również jakieś takie, wiecie, dripy, piksele, ekskluzywne ciuchy. Już Wam tutaj przedstawiam. Taką właśnie kokardę Pixel dostałam, taką właśnie bluzkę Ink i również dostałam taką oto czapkę drip, którą już widzieliście, bo wydaje mi się, że się ją chwaliłam w poprzednim odcinku. I słuchajcie, te rzeczy mi nie są zbytnio potrzebne, bo ja tutaj potrzebuję tylko spódniczki Pixel do wbijania levelu, no więc w związku z tym postanowiłam Wam to po prostu rozdać. Także jeśli gracie na serwerze hiszpańskim i chcecie mieć szansę na wygranie jednej z tych trzech rzeczy, wystarczy zasubskrybować mój kanał, ocenić ten film i w komentarzu napisać wasz nick na hiszpańskim M S P. Pamiętajcie, żeby nie pisać nicku z polskiego M S P, tylko z hiszpańskiego, bo może się wam pomylić. Rozdam te ciuchy oczywiście całkowicie losowo, a wyniki będą najpewniej w następnym odcinku z tej serii, czyli z hiszpańskiego M S P. No więc dobra, ja się już tutaj trochę nagadałam i mam nadzieję, że możemy przejść do najciekawszej części, przynajmniej dla mnie, ponieważ czekałam na ten moment naprawdę sporo czasu, czyli przechodzimy do odbierania tych wszystkich awardów i to oczywiście z boosterem, więc idę tutaj już kupić boostera. Dobra, mam już boostera i mega się stresuję, tak jak zwykle przy odbieraniu jakichś większych ilości fejmu na M S P. Nie mam pojęcia, czemu tak jest, ale tak jest z jakiegoś powodu.
Wow, więc napełniło nam to pasek levelu tak mniej więcej w jednej trzeciej, bo wcześniej on był całkiem pusty. Mega satysfakcjonujące było to dla mnie oczywiście. Zresztą wydałam mnóstwo starcoinsów, żeby powypełniać tutaj te wszystkie awardy. Dobra, przechodzimy teraz do magazynu Fame, którego z kolei już nie zbierałam i nie chomikowałam, ponieważ po prostu mi się nie chciało i nie miałam do tego cierpliwości i za każdym razem jak miałam tutaj boostera, to po prostu sobie go odbierałam normalnie. Więc tutaj oczywiście nie jest jakoś dużo tego fame'u, ale też go sobie odbiorę przy okazji, jak mam jeszcze tego boostera. Brakuje teraz milion trzysta tysięcy do następnego levela. Zobaczę jeszcze tutaj, odświeżę, czy na pewno tyle. Tak, tyle na pewno, więc zobaczmy, ile jest w takim razie w skarbonce, ponieważ w przeciwieństwie do magazynu Fame, skarbonkę jednak zbierałam i specjalnie chomikowałam na dzisiejszy odcinek, więc ile tu jest? dwa miliony trzysta siedemdziesiąt jeden tysięcy. Okej, więc trzydziesty pierwszy level mamy jak w banku. Zobaczymy, ile nam natomiast napełni następnego levela. Wow, ale tego jest dużo. I mamy właśnie nivel trzydziesty pierwszy. Dostałam oczywiście jakieś kompletne gówno za ten level, ale już nieważne. No, do następnego levela brakuje milion dziewięćdziesiąt cztery tysiące, więc nie tak źle. Oczywiście będę tutaj dalej robić te awardy, bo są tu jeszcze takie, które mogłabym zrobić. Jezu, tutaj się strasznie wkurzyłam, bo to jest award, żeby kupić dziesięć świątecznych teł i zrobić z nimi film. I okazało się, że w sklepie nie ma dziesięciu teł, tylko jest dziewięć teł, więc jednego brakuje i trzeba najwidoczniej czekać na święta Bożego Narodzenia, aż będzie tutaj motyw świąteczny i będzie jakieś nowe tło świąteczne, żeby je kupić i zrobić z tym film. I wtedy dopiero można ten award zrobić w całości. Tutaj w ogóle mam osiągnięcie, jak widzicie, za tysiąc lowków na arcie, a mam zero lowków na arcie, ponieważ jak widać, ja tu nie mam żadnego artbooka w ogóle. Wydarzyło się coś takiego, że oba te artbooki zostały mi usunięte. Zarówno ten artbook o Kacprze Blonskim, jak i ten skierowany do Polaków, żeby po prostu tutaj nie robili takiego syfu na tym serwerze. Zresztą w poprzednim odcinku pokazywałam go, więc wkleję wam tutaj screena czy coś. No i oba te artbooki zostały mi usunięte. Jak mi usuwali ten o Kacprze Blonskim, to dostałam jakieś ostrzeżenie od moviestarplanet i ja byłam jak, no dobra, mogło to tam podpaść pod jakieś obrażanie kogoś czy coś, więc dobra, może Kacper Blonsky Mógł się poczuć urażony przez ten artbook faktycznie, ale ten drugi artbook kompletnie nie wiem, za co został usunięty i też przy nim nie dostałam żadnego ostrzeżenia, więc on po prostu był tak całkiem z dupy zdjęty po prostu, ale już dobra, nie robię tutaj żadnych artbooków już, więc yy, myślę, że mogę zakończyć już na tym ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Dziękuję Wam też bardzo za wszelką pomoc na tym serwerze, jaką mi dajecie, bo gdyby nie te wszystkie Wasze grafy, wyświetlenia na filmach, pozdra nawet, bo naprawdę sporo pozder na przykład dzisiaj dostałam, to po prostu nie miałabym takiego dużego levela, więc bardzo Wam dziękuję. Do następnego i pa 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 pa!
Ocean man, take me by the hand, lead me to the land that you understand. Ocean man, the voyage to the corner of the globe is a real trip. Ocean man, pieces of the tan man and bye by the sand.